Zrób live'a.
Tak, nie no, jaki live, odcinek na nowy rok. Mam jeszcze ile? Matematyka 2 i plus 10. 2 godziny 10 minut, o kurde, no to siemanendero, życzę wam wszystkiego nowego roku, bo jest kurwa zajebiście. Wiesz co ci, Ponytown na nowy rok, bo czemu nie? Bo się nudzę.
Bo można.
Chodź do nas, chodź tutaj ten Firespeed.
Już, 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 tylko znajdę konto.
Kurde, ale muzyka tak jest głośna, ustawiłem sobie na fulla przed chwilą i bumbo.
Żeby się obudzić? Tak.
Što?
A gdzie tak ustawiłeś się na mikserze, że masz wszystko na fulla?
<laughs> Nie, w grze. Rozumiesz to, że ja ustawiłem przez przypadek na fulla i nagle był jakiś pisk taki, jak mi w uszach zadzwoniło.
Jezus Chryste. Jakby taka muzyka.
No, na razie, where are you, man? Bo trzeba złożyć życzenia świąteczne.
Już, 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 już.
Jeszcze ogór by się przydał, ogór by się jeszcze przydał.
Dobra. Ja jestem koło Polaków.
Widzę, widzę cię, widzę cię, przecież jesteś ślepy.
O.
Mam...
<laughs>
A, już idziemy sobie. Tak, ja muszę zbliżyć ekran, o.
No to może też będę prezent.
Ło. Oto... Życzę wszystkim wódki, zdrowia, szczęścia.
Wódka, kałaszka.
Nie, jak to było? Pamiętajcie. Kasy, szczęścia, nie, kasy, szczęścia i ruchania. A nie, kurwa, pierdolenia szczęścia, pomyślności.
Wszystko prowadzi się do tej innej rzeczy.
Jak to było? Czekaj, <laughs> trzeba to puścić, czekaj chwilę. Gotowe do pisania, jak to muszę wysłać? Czekajcie, mała przerwa. Dobra.
Kochani, tradycyjnie kasy, chlania i ruchania, a nie jakiegoś pierdolenia o zdrowiu, szczęściu, pomyślności. Jak jest kasa, to jest pomyślność. Jak jest ruchanie, to jest zdrowie. A jak jest chlanie, to jest szczęście. Wesołych świąt.
<laughs> Zaraz wesołych świąt, <laughs> szczęśliwego nowego roku. Tak, szybki pomysł.
Jaki Grinch?
Szybki pomysł na życzenia świąteczne, więc tak. Nie, nie było odcinka przez 3 tygodnie, ale macie odcinek na, kurna, nowy rok, co nie? Bo czemu nie?
Będzie maraton. Bicie tam.
<laughs> Ej, właśnie, mam dużo filmików niepublicznych The Binding of Isaac. Ciekawe, czy miałem to wysłać. Bo jakby tak wysłać wszystkie The Binding of Isaac.
Dzień, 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 dzień.
Bo to był...
Cześć, siemanko, z tej strony Kucykowy. Robimy maraton. Bijcie pod tym filmem 10 tysięcy lajków. Robimy kolejny filmik z The Binding of Isaac.
Tak, 100%.
Jak będzie kolejne ileś tam lajków, to będzie kolejny <laughs> odcinek.
<laughs>
I tak robię cały maraton przez ten Sylwester. No tak, bijecie te lajki, bo inaczej was MMO zabije.
<laughs> Śmieszne jest to, że ten, pod tymi odcinkami z The Binding of Isaac wy kurde gadaliście o klopach, o pornografii. <laughs> O swoich fetyszach.
Jezus Chryste.
Ja nie pamiętam. No właśnie.
Nazwij ten odcinek The Binding of Isaac lekcja wychowania Luny i Firespeeda.
<laughs> Tak, dobra.
Lekcja wychowania MLP według Firespeeda i Luny.
No, to wszystkiego najlepszego.